No, dzisiaj zobaczymy, jak zareaguje ocet z sodą. Wiem, jak reaguje kola z sodą i mentosami, a jak zareaguje ocet na to? Czy nie wiem.
Poczta dla Rachel Green, Rycza numer 17.
Sprawdzamy. Tutaj mamy obok sodę.
Super. Darmowa poczta gratis. Świetnie,
Zobaczymy, co się z tego wytworzy.
Naprawdę. Świetnie. Co? Gazetka Santa Clown. Mama przysłała mi Dla inspiracji.
Jak rośnie. Tu włożę, bo jeszcze mi wyleci. No właśnie o tym mówiłem. Zobaczcie, ile było tego, ile ja tego wsypałem, a ile się z tego zrobiło rzeczy.
Niezła. Szczęściara.
Bardzo dużo. Ciekawe, czy to w ogóle opadnie czasem.
Miała taką przyjaciółkę.
No opada, widzę.
Marcel, przynieś mi ryż. Przynieś ryż. Brawo. Tak. Dziękuję.
Możecie sami to w domu spróbować.
Wreszcie załapał różnicę pomiędzy podaj mi.
Tylko ostrzegam, bo będzie bardzo mocno śmierdzieć.
Podaj mi. Rachel? Co?
Ale duża bańka pękła.
Przepraszam. To takie głupie. Zrezygnowałam z
No i zobaczymy, jak to tam wyjdzie, co tam będzie. I zobaczymy, jak w ogóle wyjdzie to. Tak wygląda to w środku, tak wygląda to od zewnątrz. Tu możecie zobaczyć, mamy tyle octu, tu jest piana.
Nie wiem.
I do zobaczenia do kolejnego odcinka. I